Cześć, z tej strony Michał z KamperWizji. Yy, przedstawiam Wam tutaj odpakowywanie regulatora ładowania firmy epever. To jest model Tracer A N. I co my tutaj mamy? No mamy takie dość ładne pudełko. Fajnie się to prezentuje. Jest tu pokazane, do czego możemy używać. Też co tutaj jest, są tutaj funkcje różne wymienione. Też tutaj mamy taki przykładowy schemat, jak to powinno być podłączone, jakie można tutaj mieć funkcje do niego, jeżeli możemy jeszcze do, dokupić sobie kabel, który łączy komputer i też telefon, i też taki specjalny jeszcze wyświetlacz. No i potrzebujemy głównie słońca. <laughs> Wszystko możemy też znaleźć na tej stronie. Tutaj są informacje. Tak to też tutaj z tej strony wygląda. Ja to zakupiłem w polskim sklepie. Bardzo, bardzo fajnej, atrakcyjnej cenie. To do zestawu jeszcze do, do, dostałem, bo to było w komplecie taki specjalny klucz i jeszcze termometr, który też można podłączyć do tego urządzenia. No a co tam znajduje się w środku? Oto tutaj przedstawiam. Mamy instrukcję w języku angielskim. Bardzo dużo tutaj jest opisane, bardzo dużo jest tutaj funkcji pokazane. Też co zrobić, kiedy coś nam nie działa. Także jest tutaj różne rozpiski, różne opisy, nawet są bardzo ładnie pokazane wymiary, rozmieszczenie śrubek, także przy montażu też nie jest problem, możemy sobie wszystko ładnie zaznaczyć. Dostaliśmy też taki certyfikat. No i mamy sam regulator ładowania. Jeszcze w środku jest złącze, podłączenie. Tutaj coś takiego, nie wiem, jeszcze nie sprawdziłem, co jest w środku. Sam regulator wygląda tak. Jest to dwudziestoamperowy. Jeszcze nie podłączyłem. Coś tak widać, to solidnie zrobione. Tracer dwadzieścia dwa dziesięć A M, dwa tysiące dwieście dziesięć A N. Tak to wygląda. No nic. Zamówiłem też baterie słoneczne, więc czekam, aż to przyjdzie. I wtedy będę mógł sobie połączyć wszystko. Na prośbę moją tutaj do firmy, z której kupiłem, poprosiłem też o instrukcję w języku polskim, też ją otrzymałem na użytek własny, także bardzo, bardzo fajny kontakt tutaj ze sprzedającym i też bardzo fajnie się to yy, Rozumiem, że tak fajnie funkcjonuje sklep. Więc co? Jak będę miał więcej, nagram coś więcej. Akumulator mam już, już czeka. I zobaczymy, co tam dalej. Bardzo wam, Was pozdrawiam. Dziękuję, że jesteście tutaj ze mną na tym moim kanale i nie uciekacie mi. Także jeszcze trochę już się zacznie sezon i będę tutaj więcej nagrywał rzeczy i na pewno będzie można oglądać kampera i to, co robię tam w nim. Na razie tutaj zmieniłem kamerę <laughs> i zobaczymy, jak to się wszystko będzie nagrywało. Także cześć i pozdrawiam Was wszystkich.